Nie masz skarbu większego niż przyroda ojczysta, napisał działający w XVIII wieku znakomity przyrodnik swoich czasów, ksiądz Krzysztof Kluk. Lasy, jedne z najważniejszych elementów środowiska przyrodniczego, zajmują ponad 29% powierzchni naszego kraju. Są naszym wspólnym skarbem narodowym. Bez nich nie można sobie wyobrazić krajobrazu Polski. Dzięki szczególnym warunkom przyrodniczym i historycznym stanowią środowisko życia wielu żywych organizmów, w tym zagrożonych wyginięciem. Nakłada to na nas wszystkich obowiązek poznania i ochrony dziedzictwa narodowego. W złożonych i różnorodnych ekosystemach leśnych, odmiennie niż w innych, kształtują się specyficzne stosunki między światem roślinnym, zwierzęcym, wodą, klimatem i glebą. Poznanie szaty roślinnej oraz abiotycznych elementów środowiska przyrodniczego jest podstawą do podjęcia właściwych decyzji dotyczących ochrony gatunków, zbiorowisk i procesów ekologicznych w nich zachodzących, zwłaszcza że na naszych oczach dochodzi do ubożenia zróżnicowania genetycznego populacji roślinnych, a nawet do wymierania gatunków i degradacji niektórych siedlisk leśnych. Ocenia się, że w Polsce zagrożonych jest około 20% gatunków roślin naczyniowych, 20% mszaków i 40% porostów.
Polska Czerwona Księga obejmuje 296 taksonów roślin naczyniowych, natomiast na liście zagrożonych w Polsce wymieniono 418 gatunków. Poza ochroną ex situ gatunków zagrożonych i ginących, ważna jest także ochrona gatunków lasotwórczych na poziomie populacyjnym, gdyż na obszarze naszego kraju znajdują się optymalne warunki wzrostu dla wielu z nich i w wyniku przystosowań do lokalnych warunków środowiskowych powstało wiele cennych ekotypów, głównie sosny zwyczajnej, świerka pospolitego, jodły pospolitej, buka zwyczajnego czy dębów. W celu ochrony leśnej różnorodności genetycznej został powołany 13 grudnia 1995 roku Leśny Bank Genów Kostrzyca. Do głównych zadań jednostki Lasów Państwowych należy gromadzenie materiału nasiennego pochodzącego z drzew, krzewów i roślin runa leśnego. Zasób genowy w postaci nasion lub innych części roślin pochodzi z terenu lasów państwowych i parków narodowych. Materiał genetyczny przeznaczony do Leśnego Banku Genów Kostrzyca pozyskuje się w odpowiednich miesiącach z wyznaczonych drzewostanów. Szyszki zbiera się w lasach w mroźne zimowe miesiące. Wówczas szyszki drzew iglastych są już dojrzałe, ale nasiona pozostają jeszcze w nich zamknięte. Gdy słońce zaczyna operować wyżej na widnokręgu, nasiona zaczynają opadać na ziemię. W przypadku olszy czarnej zjawisko to ma miejsce już w grudniu, świerka w styczniu, natomiast modrzewia przy ciepłych wiatrach w lutym. Po przekazaniu materiału nasiennego do Leśnego Banku Genów Kostrzyca nasiona przygotowywane są do długotrwałego przechowywania. Przyjęte szyszki, owoce, owocostany i nasiona poddawane są procesom mającym na celu pozyskanie nasion i ich przygotowaniu do długo- i krótkookresowego przechowywania, to jest wyłuszczeniu nasion lub ich wydobyciu z owocni, doczyszczeniu, odskrzydleniu, separacji oraz suszeniu. Leśny Bank Genów wyposażony jest w nowoczesną linię technologiczną do realizacji wyżej wymienionych procesów.
Przeznaczenie kolekcji materiału nasiennego. Długookresowe zachowanie zasobów genowych, gromadzenie partii nasion w ramach realizowanych ogólnokrajowych programów badawczych, krótkookresowe przechowywanie nasion na cele gospodarcze, na zlecenie nadleśnictw oraz innych podmiotów. W ramach realizacji zadań gospodarczych wykonywane są czynności pozyskania nasion i przygotowania do przechowywania, przygotowania materiału nasiennego do oceny przedzbiorowej, oceny warunkującej zbiór zasadniczy, przysposobienia nasion do siewu po okresie przechowywania, czyli przeprowadzenie procesu tzw. stratyfikacji, likwidacja spoczynku nasion, np. dla buka, jodły, cisa, lipy. Proces jest wykonywany w różnych układach wilgotnościowych i cyklach temperaturowych w zależności od gatunku. W następnym etapie nasiona są poddawane ocenie jakości w zespole badań i ochrony zasobów. Do podstawowych zadań zespołu należy analiza jakości materiału nasiennego przed zbiorem, w trakcie przechowywania oraz przed wysiewem. Ocena żywotności nasion umożliwia racjonalne gospodarowanie nasionami. Określenie jakości nasion pełni niezwykle ważne funkcje. Wyklucza ryzyko pozyskania nasion niepełnowartościowych, stanowi podstawę podejmowania decyzji o celowości zbioru materiału nasiennego. Przeprowadzana w trakcie pozyskania nasion z owoców lub szyszek pozwala na kontrolę procesów technologicznych, służy do określania jakości nasion przed i w trakcie przechowywania, pozwala określić normy wysiewu nasion w szkółce leśnej. W ramach oceny jakości nasion stosuje się m.in. następujące kryteria: kiełkowanie, badanie żywotności nasion metodą RTG, badanie żywotności nasion metodą krojenia, badanie żywotności nasion metodą barwienia. Nasiona przechowywane są w szczelnie zamkniętych pojemnikach w zależności od gatunku przez okres 5, 10, 20 lub 30 lat w odpowiednio przygotowanych komorach chłodniczych w temperaturze minus 10 stopni Celsjusza lub minus 20 stopni Celsjusza.
Będę przeglądać.
Zasoby genowe gatunków roślin drzewiastych o nasionach dużych i mocno uwodnionych, ze szczególnym uwzględnieniem gatunków biocenotycznych, nieregularnie obradzających, ginących i zagrożonych, przechowywane są długoterminowo za pomocą metody kriokonserwacji. Przechowywanie ma miejsce w zbiornikach kriogenicznych wypełnionych ciekłym azotem w temperaturze minus 196 stopni Celsjusza lub jego parach w temperaturze minus 150 stopni Celsjusza. W Leśnym Banku Genów Kostrzyca zgromadzono 5695 zasobów genowych obejmujących 90 gatunków roślin leśnych, zarówno całych populacji, jak i pojedynczych osobników. Z podanej liczby 28 gatunków to drzewa lasotwórcze, między innymi sosna zwyczajna, świerk pospolity, modrzew europejski, olsza czarna, buk zwyczajny oraz nasiona krzewów, kłokoczki południowej, woskownicy europejskiej, kaliny koralowej, derenia białego, jałowca pospolitego, róży fałdzistolistnej, wierzby lapońskiej. Przechowywane są także nasiona daglezji zielonej, sosny wejmutki, jesionu wyniosłego i innych. Pozostałe 62 gatunki to rośliny rzadkie, chronione, wpisane m.in. do Polskiej Czerwonej Księgi Roślin. Zasoby Leśnego Banku Genów Kostrzyca tworzą partie nasion przeznaczone do przechowywania długotrwałego, pozyskane z wyselekcjonowanych drzewostanów nasiennych, drzewostanów zachowawczych i innych wybranych drzewostanów, a także z drzew matecznych, drzew pomnikowych lub zachowawczych oraz z innych pojedynczych drzew biocenotycznych przeznaczonych do przechowywania długotrwałego w ciekłym azocie. W ramach ochrony jesionów i wiązów przed wymieraniem Leśny Bank Genów Kostrzyca podjął się zadania ochrony ex situ jesionu wyniosłego, wiązu górskiego, wiązu pospolitego oraz wiązu szypułkowego na obszarach Natura 2000, jak również poza nimi na terenie całego kraju.
Jest dużo więcej, ale mamy
W pracowni analizy DNA wykorzystuje się możliwości współczesnej biologii molekularnej do odczytywania fragmentów ważnych informacji genetycznych zawartych w DNA izolowanym z nasion, liści, drewna.
Informacja ta może posłużyć do sprawdzenia pochodzenia cennych zasobów genowych przechowywanych w Leśnym Banku Genów Kostrzyca, do weryfikacji pochodzenia szczepów na plantacjach nasiennych, do uzyskania informacji na temat różnorodności genetycznej roślin, a także może być cennym źródłem wiedzy wykorzystywanej przez Straż Leśną czy Policję w sprawach dotyczących np. kradzieży drewna. W ramach działalności produkcyjnej bank produkuje szczepionkę mykoryzową na bazie grzyba włośnianka rosista, Hebeloma crustuliniforme. Jest to grzyb pospolicie występujący w polskich lasach, nawiązujący symbiozę z większą liczbą gatunków drzew leśnych. Efektem mikoryzacji jest uzyskanie lepszych parametrów wzrostu i rozwoju sadzonek. Sadzonki mikoryzowane znajdują zastosowanie na terenach zdegradowanych ekologicznie, gruntach porolnych i po pożarach, jak i do nasadzeń wzdłuż autostrad. Odbiorcami szczepionki mikoryzowej są głównie szkółki kontenerowe działające na terenie całego kraju. Leśny Bank Genów Kostrzyca prowadzi również działalność edukacyjną. Ma ona na celu upowszechnianie wiedzy o środowisku leśnym, roli i funkcji lasu dla życia roślin, zwierząt i ludzi. W Leśnym Banku Genów Kostrzyca organizowane są również dla dzieci i młodzieży konkursy przyrodnicze, plastyczne i fotograficzne oraz prezentowane są wystawy o tematyce przyrodniczej. Z udziałem przedszkoli i szkół organizowane są akcje edukacyjne: dokarmianie zwierząt, jak powstaje las, sprzątanie świata. Do realizacji projektów edukacyjnych zapraszane są szkoły podstawowe, gimnazja i szkoły średnie z powiatu jeleniogórskiego. Organizowane są także szkolenia branżowe. Na potrzeby spotkań, narad, konferencji i szkoleń można wynająć salę seminaryjną. Działalność Leśnego Banku Genów Kostrzyca została doceniona poprzez przyznane nagrody i wyróżnienia. Leśny Bank Genów Kostrzyca, będąc niezwykle nowoczesnym i innowacyjnym łącznikiem między nauką a praktyką leśną, zaangażowany jest także w pracach organizacji międzynarodowych lub paneuropejskich projektach.